Dzień dobry, witamy w kolejnej audycji Kobieta w Eterze. Z nami Renata Jastrzębska.
Dzień dobry, dzień dobry.
No i oczywiście nasz gość. Dziś pani Anna Śniecikowska, weterynarz. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich.
No właśnie, i słuchajcie, i ostatnia nasza audycja w tym sezonie, tuż przed wakacjami.
Tuż przed wakacjami.
W wakacje będziemy się słyszeć, tak, ale to już będzie trochę inny.
W zupełnie innej roli, tak.
Kobieta w eterze troszeczkę odpocznie.
Wyjeżdża na wakacje. Po prostu.
Właśnie. <laughs> No i dosłownie <laughs> nawet. Więc zanim udamy się na te wakacje, to kilka takich wskazówek. Rozmawiałyśmy już i o tym, jak odpoczywać, jak dbać o swoje zdrowie, o swoją kondycję, a dziś porozmawiamy o tym, jak dbać o zwierzęta, które są członkami naszych rodzin. Stąd nasz gość. No właśnie, lato to taki czas właśnie wyjazdów i niestety, chociaż ze świadomością jest już coraz lepiej, ale zdarza się, że my zostawiamy czasami te swoje zwierzątka tak na pastwę losu.
No, dokładnie tak. Tak jak pani powiedziała, zwierzęta już są częścią naszych rodzin, więc to się zdarza coraz rzadziej. Myślimy o nich przed każdymi wyjazdami, ale na pewno ważne jest to, żebyśmy zaplanowali wyjazd również pod ich kątem. Czy mogą z nami jechać, czy nie mogą, czy jest jakaś możliwość zostawienia ich z kimś lub pod opieką na przykład hoteli.
Mhm. Wiele ofert noclegowych już ma taką informację, że można przyjechać ze zwierzątkiem. Myślę, że zawsze warto o to zapytać, ewentualnie zostawić psa pod opieką, jeśli nie możemy zabrać ze sobą.
Tak, myślę, że na pewno, tylko niestety są czasem takie zwierzęta, które mają lęki separacyjne, które nie ma wtedy możliwości, żeby zostawić je z kimś innym. Wtedy faktycznie lepiej spytać wcześniej, dowiedzieć się, czy jest taka możliwość, żeby zabrać zwierzę ze sobą. A jeśli są psy, zwierzęta, koty lub też inne gryzonie na przykład, możemy zostawić z kimś na przykład zaufanym. Dobrym pomysłem jest też na przykład zostawić zwierzę z kimś, kto to zwierzę zna. Możemy też na przykład poprosić taką osobę, żeby została w naszym domu. Wtedy zwierzę czuje się troszeczkę pewniej na swoim własnym terenie.
No właśnie, my powinniśmy cały czas myśleć o tym i pamiętać o tym, że zwierzęta też myślą, też czują, one tęsknią za swoim właścicielem.
Dokładnie, tak.
No tak jak to padło, to jest element naszej rodziny. Zwierzę jest przywiązane do nas, więc każda rozłąka może też być odczuwalna dla naszego zwierzaka, tak?
Może być stresująca. Tak, może być też na przykład zauważalna zmiana tego nastroju tego zwierzęcia po naszym powrocie, bo one inaczej odczuwają. To są naprawdę nasi kompani, ale my musimy też pamiętać o nich, że oni też mają swoje uczucia i musimy nauczyć się odczytywać je.
A to ciekawe, bo mój kot się obraża na mnie, jak wracam po dłuższej nieobecności, czyli to jest normalne.
Tak, to jest możliwe. Tak, to jest jak najbardziej normalne. Koty w ogóle są takimi, że tak powiem, odrębną jednostką wśród zwierząt, które naprawdę Są albo koty, które kochają nas, albo koty, które no, przychodzą tylko po jedzenie, tolerują, dokładnie tak.
Tolerują.
Mhm.
I takie koty też kochamy, więc jak najbardziej, więc taka zmiana nastroju jest czasowa, ale no muszą pokazać, że im to się nie podobało.
Że się, aha, czyli to jest po prostu
Dokładnie.
Czyli to nie jest nic niezwykłego, jak kot mojej siostry po ich takiej weekendowej nieobecności po prostu poprzegryzał im w tym czasie kable.
demonstracja.
Tak, to jest na zasadzie właśnie, ludzie właśnie zawsze myślą, że to jest tak ze strony zwierząt taka frustracja, że one chcą na złość nam zrobić. To tak nie jest. One nie potrafią w tym momencie panować nad swoimi emocjami, po prostu muszą to wyładować. I ja na przykład mam przyjaciółkę, której pies ma lęk separacyjny i ona wszędzie z nim chodziła, musiała po prostu, bo jak nie, to na przykład wyważał jej szyby w oknach. No, do takiego momentu dochodziło.
Czyli to nie była złośliwość.
To nie była złośliwość, to nigdy nie jest złośliwość. Zwierzęta nie mają czegoś takiego, takich uczuć jak złośliwość, nienawiść, nie ma czegoś takiego. One działają instynktownie, to prawda, ale zawsze po prostu to, co robią, robią, bo czują na przykład jakieś napięcie.
Bo jest jakiś bodziec, tak.
Tak, jest bodziec i one muszą po prostu na niego odpowiedzieć.
Mhm.
No niestety, tak jest, to nie są tak jak z ludźmi, co może jest nawet dobre, że tak nie są tak jak nie są ludźmi.
No świat jest tak właśnie skonstruowany, ale tak jak właśnie powiedziałam, zwierzęta myślą, czują, tęsknią i powinniśmy też właśnie o tym myśleć, a może przede wszystkim właśnie o tym myśleć, chociażby planując wakacje. No właśnie, jeżeli nie możemy zabrać zwierzęcia, to zostawmy go pod opieką. A jak to?
Ale dajmy taki czas na aklimatyzację z tym nowym opiekunem tymczasowym.
No pewnie przydałoby się, tak.
Tak, dobrze by było, tak, takie stopniowe na pewno.
Mhm.
Wiadomo, nie zawsze jest to możliwe, no, są różne sytuacje, więc najlepiej by było, jakby to była osoba, która zna to zwierzę. No ale to nie zawsze tak jest. Tak jak wspomniałam, też super pomysłem jest właśnie poproszenie tej osoby, żeby zamieszkała po prostu w naszym domu na ten czas. Ale mówię, są też hotele, są też tam inne zwierzęta. To jest też duży szok dla nich, ale myślę, że to najlepiej właściciel po prostu wie, czy jego zwierzę się w takim środowisku odnajdzie, czy jednak trzeba szukać jakichś innych rozwiązań, gdzie to zwierzę będzie możliwe do zabrania z nami po prostu.
Mhm. No dobrze, ale mamy taką możliwość, zabieramy swojego psa, jedziemy z nim w długą, długą drogę, bo wyjeżdżamy na wakacje. No i właśnie, pamiętajmy też o tym, że tą podróż i przystanki też należy dostosować do naszego zwierzaka, który podróżuje z nami.
Dokładnie tak. To są tak naprawdę troszkę nasze małe dzieci.
No właśnie, to chciałam też powiedzieć.
Pęcherze też mają ograniczone, więc tak, na pewno czas na posiłek i to nie taki chaotyczny w drodze, bo to też wzmaga stres. Dobrze by było też zwierzaka przed podróżą nie najadać na zapas, bo to negatywnie wpłynie na jego organizm i mogą się pojawić po prostu wymioty. Możemy stosować na przykład środki, które mogą troszkę uspokoić naszego psa. One oczywiście nie są jakieś bardzo, bardzo gwałtowne i bardzo takie ingerujące w jego organizm, ale też dobrze na przykład przystosować psa jakiś czas przed wyjazdem, że na przykład wsiadamy do auta, jedziemy, żeby to nie był taki szok, że nagle on nie jeździł przez rok czy pół roku i nagle wsiadamy, tak, i nagle jest podróż 3-godzinna i on nie wie, jak się zachować.
A nagle musi tak. Mhm.
To jest na pewno ważne. Ważna jest też świeża woda. Świeża woda. Czy to jesteśmy w podróży, czy jesteśmy już na tej plaży, czy jeziorze. Świeża woda, ale nie z morza, nie z jeziora, tylko świeża, pitna woda, czysta, z stałym dostępem tak naprawdę.
Czyli tak jak my potrzebujemy odpocząć w trakcie podróży, tak samo nasz pies czy kot, z którym podróżujemy. Tylko kota może nie wypuszczajmy z transporterka, bo może być różnie.
No tak, to prawda. Może już nie wrócić.
<laughs>
A propos właśnie wracania, ważne jest też, żeby psa, czy kota, czy jakiekolwiek inne zwierzę zabezpieczyć przed zniknięciem. Czyli jakieś adresatki, numery telefonu na obrożach. One są w nowym środowisku, nigdy nie wiadomo, jak zachowają się.
No tak, mogą. No tak samo jak człowiek.
Tak samo jak człowiek, dokładnie.
<laughs> Tak. Robimy krótką przerwę, za chwilę powracamy. I wracamy do naszej rozmowy. Rozmawiamy o tym, jak ze swoim pupilem, ze swoim zwierzakiem spędzić wakacje, ewentualnie jeśli musimy, to oczywiście zostawmy go w domu pod opieką. Przed krótką przerwą muzyczną padła informacja o tym, że warto pomyśleć, zabierając swojego pupila na wakacje, aby miał właśnie adresatkę, no bo różnie może się zachować w danym środowisku. To jest bardzo ważne, tak?
Tak, to jest bardzo ważne. Są też takie adresatki, które na przykład mają informację o tym, że pies jest szczepiony na wściekliznę. Są dostępne w przychodniach. To jest fajna informacja, bo w razie czego jakby ktoś znalazł takiego psa, ma już informację, że jest bezpieczny. Pies nawet jakby coś się stało, jakby ugryzł, no to jest szczepiony. A propos szczepień, no nie byłabym sobą, gdybym nie powiedziała o książeczkach zdrowia. One są najważniejsze.
Mhm.
Jakby coś, cokolwiek się stało, no to musi być jakaś informacja, skąd ten pies pochodzi. Często w książeczkach są również numery chipów. To też jest ważne, żeby w razie czegoś takiego psa skontrolować.
Czyli tak jak my pakujemy swoje dokumenty, tak ten dokument, tą książeczkę zdrowia zwierzaka bierzemy ze sobą.
Dla zwierzaka powinien być. Mhm.
Dokładnie tak.
Bo nawet, właśnie, przepraszam, że przerwam, bo gdyby coś się stało i tak teraz pomyślałam, no właściwie no ale jak taki pies jest w domu spokojny, ale w obcym środowisku, z obcymi ludźmi, obce zapachy, obce odgłosy, może zachować się różnie.
Dobrze. Tak, on zachowuje się totalnie różnie i nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć. Dlatego też na przykład nie puszczamy psa luzem. Zawsze ważny jest kaganiec. To tak naprawdę w każdym miejscu, w którym jest skupisko ludzi, bo nie wiemy, jaka jest reakcja psa, ludzi lub innych psów po prostu, które tam będą.
Mhm.
Tak jak powiedziałam, nie spuszczamy psów ze smyczy, bo ja wiem, że każdy z nas zna najlepiej swoje zwierzę, ale nie znamy zwierząt innych i też nie znamy zachowania psa, czy nie ucieknie, czy nie pogryzie, czy na przykład jakieś dziecko się nie trafi na drodze. A no tego byśmy chcieli uniknąć.
Mhm.
No właśnie, tu jedną rzecz pani powiedziała, że nawet właściciel nie może się spodziewać do końca tego, jak się pies zachowa w tym obcym środowisku. Tak samo obce osoby, bo czasami obserwujemy takie sytuacje, że gdzieś na plaży jest pies, no i dziecku tak się podoba, no i ta mamusia z tym dzieckiem podchodzi, a można pogłaskać, a niech pani pogłaska, przecież on spokojny, a no faktycznie może być różnie.
No dokładnie tak, zwłaszcza jeśli mówię, dzieci to jest też taki... Dzieci też mają swoją energię i psy też odczuwają ich energię. Nie każdy pies lubi dzieci, a na przykład lubił je, jak był w domu.
Mhm.
No ale mówię, pies w tym momencie jest tak narażony na duży stres z racji tego, że jest w nowym towarzystwie, w nowym miejscu, że nie jesteśmy w stanie przewidzieć. Nawet jak znamy tego psa naście lat, zawsze warto być jednak ostrożnym, no bo czemu miał nasz wyjazd przemienić się nagle w coś strasznego, a zamiast tego może być naprawdę miłym wyjazdem.
Mhm.
Padło już tutaj, Dagmara wspomniała, że właśnie dziecko widzi psa na plaży, o jaki ładny, chciałbym pogłaskać. Zabieramy zwierzęta na plażę, na słońce i spędzamy z nimi ileś tam godzin, bo lubimy na przykład się w tym słońcu, tak prawda, opalać parę godzin.
No właśnie to robimy, a nie zawsze myślimy o tym, czy nasze zwierzę to wytrzyma. Są psy faktycznie i nie tylko psy, ale również inne zwierzęta, koty lubią się wygrzewać na słońcu, ale każdy zawsze jest jakaś granica. Dlatego najlepiej...
Każdy ma swój limit.
Tak, każdy ma swój limit, <laughs> dokładnie. I jeśli widzimy na przykład, że pies już ciężko dyszy, czy kot faktycznie ma już dosyć, no to my też musimy zadbać i pomyśleć troszkę o nim. Więc zawsze myślimy o jakimś zacienionym miejscu. Dobrym pomysłem na przykład jesteśmy na plaży, to na przykład wykopać dołek. Ten piasek zawsze wtedy jest chłodniejszy niż ten nagrzany na powierzchni.
Mhm.
Możemy wziąć parasole, żeby właśnie takie zwierzę troszkę ochronić. Możemy na przykład też wziąć na przykład małą jakąś miseczkę z wodą, żeby ten pies mógł na przykład się położyć w tej wodzie. Możemy też zwierzęta wprowadzać do morza czy do wód, gdzie to jest oczywiście pozwolone, ale stopniowo, ponieważ gdy on się nagrzeje, no to może być to dosyć poważny szok termiczny, jeśli nagle no nasze morze jednak bałtyckie nie jest jakieś super ciepłe, jest zimne po prostu.
Jest zimne. No to tak jak z człowiekiem właściwie.
No tak, no dokładnie tak, tak, dokładnie tak.
Stopniowo schładzamy organizm. Tak samo jest ze zwierzętem. No, kota nie proponuję chyba, ale <laughs> ale jeśli chodzi, ale często widzimy właśnie, że gdzieś tam na plaży i rzucany jest na przykład patyk do wody i pies wskakuje.
No nie, one raczej by nie wolały, nie lubią tego.
No może to się zakończyć źle.
No może zakończyć się różnie, tylko no najczęściej właściciele widzą, jak te psy czy inne zwierzęta zachowują się na plaży. Są takie zwierzęta, które kochają wodę, wręcz no, są do tego stworzone, są takie rasy, więc dla nich wejście do wody to nie jest żaden problem, ale zawsze trzeba pamiętać, żeby po takiej kąpieli warto by spłukać takiego zwierzaka czystą po prostu wodą. To jest duża, duża zawartość soli, która może negatywnie wpłynąć na ich skórę.
A, uczulenia.
Tak, mogą być uczulenia, mogą być jakieś takie reakcje gwałtowne, więc zawsze warto taką wodę, nawet taką w butelce mieć przy sobie i po prostu spłukać takie zwierzę. Uważamy też na psy, które mają na przykład zwisające uszy. Jakiekolwiek zapalenia ucha, mówię, to są predysponowane rasy, które mogą potem odczuwać dyskomfort.
No proszę, jak z małym dzieckiem, naprawdę.
No.
<laughs> Ale
I to nie jest taki sobie wyjazd i takie sobie wyjście na plażę, tylko faktycznie do tego trzeba się w jakiś logiczny sposób przygotować.
no tak, ale skoro dbamy o zdrowie swoje, swojego dziecka, swojego męża i tak dalej, i tak dalej, pies czy kot, czy inne zwierzę, to jest też członek rodziny. Żyje, funkcjonuje, myśli i odczuwa, więc też myślmy o tym, aby cała rodzina była zadowolona i abyśmy wszyscy byli zdrowi i zadowoleni. Zrobimy krótką przerwę na muzykę i za chwilę jeszcze wrócimy.
Zrobimy.
I wracamy do naszej rozmowy. Zabieramy nasze zwierzę na wakacje. Jak wakacje, to gorące powietrze, to słońce. Jak spacerujemy ze zwierzakiem, kiedy ten chodnik jest wręcz palący? My mamy obuwie zawsze, zakładam.
No ale czasami w sandałkach też jest ciężko.
Ale czasami tak jest, że aż po prostu pali w stopy.
Aż ten sandałek się topi.
Czuć nawet ten żar, jasne.
Jak wtedy wyprowadzać swojego pupila na spacer?
Powiem tak, no, zwierzęta zawsze muszą wyjść na dwór, no bo gdzieś muszą załatwiać swoje potrzeby fizjologiczne. Najlepiej takie dłuższe spacery zaplanować na rano i na wieczór, wtedy kiedy ta temperatura troszkę spadnie. W samo południe, wtedy kiedy ta temperatura jest najwyższa, no to raczej planujemy spacery szybkie, załatwimy potrzebę i wracamy tak naprawdę do hotelu, czy gdzie tam jesteśmy zakwaterowani. Nie planujemy tak naprawdę w takie upały żadnych wysiłków fizycznych. Są zwierzęta, które lubią, ale darujmy sobie wtedy żadne jakieś tam maratony z tymi zwierzętami, bo dla nich to jest po prostu okropny wysiłek, a bardzo szybko może to przerodzić się w zagrożenie życia dla takiego zwierzęcia. I mówię, zawsze mimo wszystko lepiej, żeby to zwierzę było krócej na tym spacerze, aniżeli miałoby dostać na przykład udaru cieplnego.
Mhm, albo poparzyć sobie nawet łapki.
Albo poparzyć sobie łapki, jasne.
Mhm.
Są potem w razie czego można użyć jakichś na przykład kremów. Są kremy specjalne dla psów na łapki, no ale to już jest coś, co się stało, a lepiej temu zaradzić, więc
No jasne. Mhm.
Ale takimi specjalnymi bucikami?
mogą być buciki, tylko buciki też z jednej strony to jest jakieś ograniczenie. Tak naprawdę jeśli chodzi o psy, no to one wydzielają pot tylko i wyłącznie właśnie na swoich łapach. Nie mają innych gruczołów potowych. One wentylują się, jakby ochładzają poprzez zianie. Więc zakładanie takich butów też nie jest do końca dobre. Raczej po prostu unikajmy nagrzanych chodników, asfaltów. Lepsze są trawniki, tylko pamiętamy o kleszczach.
Mhm.
To też jest bardzo ważne.
Aha, no właśnie, kleszcze. No jak wiemy, w tym roku dość <laughs> intensywnie,
Jest wysyp.
Obfito.
obficie się tak tu nam ujawniły. Jak tutaj? No oczywiście próbujemy profilaktycznie.
Próbujemy zaradzać. My to zawsze śmiejemy się w naszej branży, że sezon na babeszję zaczął się wcześniej. Babeszja to jest najniebezpieczniejsza choroba odkleszczowa dla psów. Więc tak, zawsze pamiętamy o zabezpieczeniu przeciwko pchłom i kleszczom, czy to jest pchła, czy to jest obroża, czy to jest tabletka, czy może wcierka. Ważne, żeby po prostu był pies zabezpieczony, ponieważ niestety potem skutki takich chorób mogą być naprawdę bardzo odczuwalne i niestety często również tragiczne w skutkach.
A jak rozpoznać, że coś się dzieje, tak?
Czy coś się dzieje z psem? Mhm.
Mhm.
Tak, przede wszystkim o to, jak zauważymy takiego kleszcza, no to dobrze go usunąć.
Usunąć.
Samemu?
Samemu lepiej nie, bo to różnie wychodzi. Lepiej po prostu udać się do przychodni. My go usuniemy, zawsze zobaczymy, nawet zanotujemy datę tego wydarzenia, bo zawsze to jest dobrze i przez najbliższe 3 tygodnie obserwujemy psa. Ewentualne jakiekolwiek niepokojące objawy, typu na przykład ospałość, brak apetytu, wymioty, biegunka, Zażółcenie błon śluzowych, czy na przykład zmienione barwę moczu, no to zawsze to jest dla nas informacja, że powinniśmy się udać do weterynarza.
Coś jest nie tak.
Tak, że coś jest jednak nie tak.
Mhm.
Mówię, przez 3 tygodnie obserwujemy intensywnie psa. Jeśli pies jest zabezpieczony, może być tak na przykład, że psy są zabezpieczone przeciwko pchłom i kleszczom, a ten kleszcz się na nich znajdzie i nawet się wepnie. Ale dobry preparat spowoduje, że on tak naprawdę od razu umrze i nie ma takiej możliwości, żeby zakażał.
Zakażał.
Tak, dokładnie tak.
Mhm. Mhm.
Więc dlatego to jest takie ważne. To nie jest, nie wymaga od nas nie wiadomo czego, wystarczy po prostu kupić, zaaplikować to zwierzęto, a możemy naprawdę uniknąć tragedii.
I przestrzegajmy terminu ważności.
Tak, to jest też ważne, bo tak, nie pamiętamy o tych terminach, mówimy, a przecież było w tamtym roku, no tak, ale to każdy preparat ma swoją ważność i zawsze lepiej troszkę, parę dni wcześniej tej ważności, niż przedłużyć ten termin.
Mhm. Mhm. Ta sama sytuacja, jeśli chodzi o koty, prawda?
Tak, oczywiście.
Mhm.
Koty tak naprawdę, no to tym bardziej koty, ponieważ koty są często wychodzące, one chodzą w różnych miejscach, też łapią kleszcze i bardzo dużo, więc warto też zabezpieczać koty oczywiście.
Ja jeszcze chciałam zapytać, a w jaki sposób rozpoznać, że nasze zwierzę jest przegrzane?
No właśnie, bo to zianie bardzo często kojarzy się z tym, że no już temu psu coś zaczyna dolegać.
Tak.
Tak, granica, jasne.
Ale kiedy jest ta granica, kiedy...
Kiedy to zianie naprawdę nas, że tak powiem, no, kiedy ten pies non-stop zieje, kiedy jest ślinotok, ta ślina jest taka bardzo gęsta, dochodzi do wymiotów, możemy też zmierzyć temperaturę.
Mhm. Mhm.
Niektórzy właściwie normalnie mierzą temperaturę zwierzęciom. Ten normalna temperatura na przykład u psa to jest do 39 stopni. Wyższe temperatury wskazują na gorączkę. No 41 stopni to już naprawdę jest temperatura zagrażająca życiu.
Mhm.
Więc mówię, takie osłabienie, na przykład też taki pies może tracić przytomność. Najbardziej narażone tak naprawdę są małe psy, które jeszcze ten organizm nie jest do końca nauczony, jak sobie z tą temperaturą radzić.
Czyli takie młode, nie w sensie małe gabarytowo.
Młode. Nie, nie małe. Czy mniejsze troszkę też, na przykład bardziej chodzi mi o szczeniaki, tak, ale jeśli chodzi o mniejsze rasy, to na przykład mopsy, buldożki, wszystkie rasy, które mają krótką kufę, są bardziej narażone, bo one w normalnych warunkach mają problem z oddychaniem, a co dopiero w warunkach, kiedy ta temperatura sięga 30 stopni.
Mhm. Mhm.
I mówię, tak jak wspomniałam, szczeniaki i też psy starsze, które wtedy ten organizm też nie do końca sobie z tym wszystkim radzi.
No tak.
Więc mówię, ważne jest, żeby takie symptomy zauważyć i reagować.
Z kotami podobnie?
Z kotami podobnie. Koty też nie, no mówię, tak jak koty czasem faktycznie lubią się wygrzewać na słońcu. One nie zieją, nie ma czegoś takiego.
No właśnie. Mhm.
Ale jakakolwiek taka zmiana, że kot po prostu jest ospały, no to mówię, to można połączyć kropki po prostu z temperaturą i z złym zachowaniem kota. Wiadomo, to zawsze może wskazywać na coś innego, ale warto wtedy po prostu zajrzeć do przychodni, sprawdzić, czy wszystko jest dobrze.
Myślę, że każdy z nas też zna swoje zwierzę i widzi, kiedy zachowuje się zupełnie inaczej. Ja widzę, kiedy mojemu kociakowi coś dolega, bo autentycznie on po prostu inaczej się zachowuje. Nawet mam wrażenie, że sierść jakoś inaczej mu stoi.
Tak, to często słyszymy właśnie w przychodni. Ktoś z zewnątrz mógłby faktycznie pomyśleć, że jaka to przecież normalnie zachowuje się, ale my tak naprawdę właściciele znają najlepiej i Każda zmiana zachowania, czy nie wiem, czy ten kot źle wstanie, cokolwiek, każdy z właścicieli to zauważy i już wie, że coś jest nie tak. To jest dla nas bardzo ważna wskazówka. No i dzięki temu tak naprawdę możemy takie różne choroby diagnozować, dzięki ostrożności właścicieli.
Bądźmy odpowiedzialni za siebie, za swoje zwierzaki. Oczywiście odpoczywajmy ze zwierzakami, zabierajmy je.
I planując wakacje, planujmy też, jak postąpimy z naszym zwierzakiem.
I to jest bardzo ważne, abyśmy wrócili szczęśliwi i zadowoleni wszyscy w komplecie, ze swoimi zwierzakami również. Bardzo dziękujemy za spotkanie.
Dziękujemy bardzo.
Poczekaj, my dziękujemy naszym słuchaczom za ten sezon Kobiety w Eterze. Kobieta w Eterze jedzie na wakacje. W takim razie życzymy Wam, aby było pięknie, efektywnie, abyście wypoczęli i do usłyszenia.